Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was z plaży z Pucka. Mały spacerek z pieskami, no a potem śniadanko, kawka i bierzemy się za rozpakowywanie kartonów. Do zobaczenia. Pierwszy karton już stoi na stoliku. To co? Zajrzyjmy do środka. No, porządnie owinięty, tak jak powinno być. Co my tu mamy? Złoty spodek, no jest też złota filiżanka. Sygnaturka jest. W środku jeszcze jakieś miasteczko, spójrzcie. Szlop Lindorf. No ładne. Słuchajcie, cały czas jest pogoda, więc fajnie jest to na dworzu rozpakowywać. Więc na razie na dworze wszystko rozpakowujemy. Jakiś talerzyk też z jakimś zamkiem do zawieszenia na ścianie, bo są tutaj otworki. Jest też jajko z jakimiś białymi kwiatami. No słuchajcie, jajka mają powodzenie. Pewnie dużo osób kolekcjonuje. Nie tylko używa do biżuterii, ale po prostu kolekcjonuje jajka w gablotkach czy witrynkach. O, tu przepiękny talerz. Kolorowe kwiaty. Słuchajcie, to jest wszystko wypukłe, te kropeczki. Kwiaty malowane. Naprawdę fajne. Spójrzcie na te kolorki. I sygnaturka z tyłu do zawieszenia na ścianie oczywiście. Oj, bym się potknął. Dobra. Coś z mosiądzu. Jakieś dwie popielniczki. I kolejny talerz, już widać sznureczek. Też można go zawiesić, sygnowanie jest też jakiś z tyłu. No też ładny, piękny, nawet bym powiedział. Na czarnym tle piękne, kolorowe, polne kwiaty. O, kłosy zbóż i czerwony rancik.
Dobra, odchylmy tą szmatkę. Ostrożnie. Jakieś szklane miseczki, takie z takim ażurowym rantem. Mniejsza. I tutaj jest jeszcze większa. Też ciekawy kształt. Do kuchni. A na jakieś sałateczki. O, coś takiego już mieliśmy. Filiżaneczki małe do espresso w cynowym, cynowym tutaj. Słuchajcie, uchwycie. Też ładny, jeszcze macie spodek też cynowy. I tutaj mamy drugi, czyli dla dwojga zestawik. No to jeszcze jakiś ceramiczny talerz. Też ładny kwiat, ale strasznie brudny. Zobaczcie, jaki umazany. O matko. Aż to wszystko klei. Talerz jest z Francji, francuski. Widzicie sygnowanie. Ale jest strasznie, strasznie klejący. Postawimy go sobie tutaj. Potem to wszystko umyję, wyczyszczę. Musi lśnić. Co tutaj jeszcze? Kufel. Kufel ceramiczny z cynową pokrywką, z motywem jakiejś biesiady. Zobaczcie, trzech panów, jakichś Bawarczyków degustuje złoty płyn, ale <laughs> płyn piwko. Też ładny. No i znowu talerz. Też piękne malowanie. Tym razem kwiaty w połączeniu z motylami. Złoty szeroki rant. Co to jest? E, słuchajcie, pochodzi z Rodos, wyspy Rodos z Grecji. Odłożymy. No i tutaj na wierzchu jeszcze się coś znajduje. O, to już mi znany wam też przedmiot. Ozdobne szkło z takim zakręconym ogonkiem. Chyba w ostatnim filmiku było kobaltowe, a tutaj macie kolorowe, przepiękne kolorowe szkło.
Słuchajcie, ten filmik nagrywam o takie trochę późniejszej porze, nie ma takiego dużego słońca i stwierdziłem, że to jest dobry pomysł. Nic tak, słuchajcie, nie, światło nie odbija i wszystko się wydaje takie bardziej wyraźne. <laughs> Dobra. Co tu jeszcze, co tu jeszcze mamy? Jakiś globus, globus z starymi mapami. Jest to metalowe. Też ładny. Zostawię go sobie tutaj. Ta cała obręcz z tym globusem jest zdejmowana. Też coś takiego bywało. Fajna rzecz na biurko, na komodę, na prezent dla kogoś jak najbardziej. Fajna rzecz. Ciekawa. Cóż jeszcze? Co to jest? Słuchajcie, to świeca. Świeca w kokardki. No cuda wianki tu nam się zdarzają. Tak, to jest świeca. Dobra. Łabądek ze szkła. Też takie kolory bordo. To jest jeszcze jakaś nalepka. Proszę, ręcznie wyrabiany. Ładny łabądek. Oczywiście szkło. Zajrzyjmy, zajrzyjmy. Filiżanka. Piękna. Kwiaty. Zobaczcie, jakie ładne ucho. Też jest jakaś sygnaturka. Jakaś pieczęć, nie wiem. Słuchajcie, wydaje mi się, takich filiżanek używa się do czekolady. Coś podobnego już miałem właśnie, chyba to był Limoges. I to chyba jest do czekolady, ale może się mylę. Oczywiście można też używać do kawki jak najbardziej. Jest dosyć duża, więc i też ładnie wygląda. Zobaczcie, taki nietypowy kształt. A to cóż, e, Japonia. Słuchajcie, to jest kadzielnica. Kadzielnica. To jakieś chyba bóstwo japońskie. Dwa złoto zdobne uchwyty. Jakiś chyba lew na górze. I tutaj widzicie, macie u góry te otworki. Kadzielnica. Dobra. Tu jeszcze coś chyba japońskiego. Tak. To jest herbatnica tym razem.
Taki pojemnik. Zobaczcie. Wam troszeczkę poobracam. Takie scenki. To jest wszystko pięknie złocone. Z ładnym wiklinowym uchwytem. Najważniejsze, że całym. Fajna ta herbatnica. Też ją postawię tutaj. Co tu jeszcze? Co tu jeszcze? Zobaczcie, kolejne jajko. Tym razem też motyw kwiatowy. Może tutaj, żeby mi nie spadło. I tu mamy wazon, taki nieduży, z grubego szkła. Chyba jakiś przedstawia motylki. Tutaj to chyba motylek, nie wiem. Albo jakiś kwiat, chyba motylki. Dobrze. No taki stabilny wazon, bo będzie, jest ciężki. Więc można trochę kwiatków tam powkładać. Czy tutaj jeszcze coś będzie? Tak, słuchajcie, coś tam jeszcze hałasuje. O, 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 o. Coś tutaj mamy. Mamy, kochani. Tu mamy trio. Słuchajcie, wzór taki jak z chodzieży, nie? Podobny. No cóż to jest? Nie ma sygnatury? Nie, coś tu jest. Niby dwudziestoczterokaratowym złotem wykończone, ale ja tego złota tu nie widzę. <laughs> Dobra. Odłożymy może tutaj. Tu jeszcze w filiżance macie też taki kwiatek w środku, spójrzcie. Ale ogólnie jest ładne. Bardzo ładne. Cóż to jest? To pudełko mnie tutaj też ciekawi. Też pewnie jakaś Japonia, coś. A, to słuchajcie, są takie podstawki drewniane. Pod jakieś, nie wiem, może filiżanki na sakę albo coś. Cieniutkie. Jest ich tutaj kilka. Fajnie, też fajna rzecz na prezent. W takim ładnym pudełku. Zapakowane.
Dobra. I co my tu jeszcze mamy? O, te ramki, słuchajcie, te obrazki, te mnie bardzo interesują. W ładnych takich jajowatych ramkach złotych. Nie wiem, czy tak, chyba tak, to jest odwrócone. Jeszcze sygnowanie i to jest, to jest chyba jedwab albo atłas. No, ładnie to wygląda. Tutaj druga, druga rameczka owalna, motywem takich kwiatów. I one, powiem wam szczerze, są dosyć duże. Poustawiamy je może tutaj. Filiżankę odsunę, żeby się nam to zmieściło. Tak się prezentują te dwie rameczki z kwiatami malowanymi na atłasie lub na jedwabiu. Jeszcze to sprawdzę. No i jeszcze jakiś talerz. To tutaj jest i łabądek szklany. Nieowinięty, ale widzę, że dojechał cały. Taki ładny talerz. Tu jakaś korona, a Bawaria. Też fajny. E, nie wiem, gdzie go położyć, czy jeszcze znajdę miejsce. Chyba tak. No trochę rzeczy tu się już znajduje, spójrzcie. Ławka pełna, a tu jeszcze dosyć duży łabędź. W pięknym niebieskim kolorku. I posypany takim sreberkiem jakby. Ale ładny, ciężki, masywny łabędź. Piękne szkło. Super. Dobra. Odłożymy go może tutaj do tej miski, bo nie ma miejsca. Zerknijmy jeszcze na całość z wypakunku. No i było trochę rzeczy. I są naprawdę piękne. Są naprawdę piękne. Nie wiem, jak uważacie, ale jestem zadowolony. I są przede wszystkim całe. Ok. Tadam! Karton numer dwa na stoliku. Zaraz go rozpakujemy. E, moi drodzy, tych filmików teraz będzie więcej. Będę częściej udostępniał filmiki z rozpakowywania, bo jest, jest ich naprawdę sporo. Może to niektórych ucieszy, może innych to zmartwi. No ale tak będzie. <laughs> Dobra. Otwieramy.
O, no piękny obraz, piękny obraz. Jakaś niteczka. To jest, co to jest? No olej, olej, olej na płycie. Jak widzę, ładna brązowo-zielona ramka, też z takim, z taką złotą obramówką w środku. Jakieś miasteczko, ładne. Ładny, kolorowy obraz. Bertrand, jakaś sygnatura, spójrzcie. Fajny. Wiecie co, jeden mankament właśnie robienia filmików o tej porze to jest to, że komary tną, no, zaczynają już ciąć krwiopijcy. A to jest już w pudełku. Cóż to takiego? Rosenthal. A to pamiętam. Pamiętam, coś takiego z Piotrem zakupiliśmy. To jest chyba ta seria hmm, chyba z Bożego Narodzenia motyw. Też znanego projektanta, który pracuje dla Rosenthala. Tak. Macie jeszcze datę tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty w kartoniku z certyfikatem. Pan Windbland z Kopenhagi to projektował, jeżeli się nie mylę. Tu mamy jeden taki piękny talerz. W pudełeczku jeszcze. To się rzadko zdarza. No i drugi kartonik. Pewnie drugi talerz. No, drugi. Weihnachten. Nie wiem, co to jest. Jakaś dziewczynka tutaj yy, dzwoni dzwonkiem, pewnie na choince. I też macie tutaj yy, datę, tym razem tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Piękny, duży talerz Rosenthala. Zobaczcie, tutaj jest nawet kwit zakupu. trzysta sześćdziesiąt marek on kosztował. Zobaczcie. Kupę kasy kiedyś. Certyfikat oczywiście. Odkładamy. Już są dwa. Cóż to takiego jest? Nie wiem. To jest jakaś ceramika. Mewy. Foczka, ryby, jakieś raki. Pewnie jakaś miejscowość. Ale też ciekawa rzecz.
Dobra. A, to wieszaki nawet metalowe. Ozdobne. Na kurteczki, na kapelusz. To się nam coś takiego nawet przytrafiło w tych kartonach. Nie przypuszczałbym, a tu zobaczcie, różne rzeczy, nie tylko porcelana, szkło i ceramika, ale nawet wieszaki. Tu jakaś drobnostka. Nie wiem, cóż to takiego. Jakiś pojemniczek. Słuchajcie, na jakiś chyba zapach. Albo na mydełko. Też coś takiego już było kiedyś u mnie. Ładne. Z ptakami. Piękne złocenia. Taka mała amforka. No ciekawa rzecz. Postawię tutaj może na tych pudełkach od Rosenthala. Słuchajcie, grzebmy dalej, grzebmy dalej w tym kartonie. Zawiniątko. O, już kielich. Znajomy mi się wyłania. Wielki. Były takie, a jakże. Tu macie miejscowość, nazwę miejscowości. Herb. Też jakieś złote paski. Oczywiście zielona, gwintowana nóżka. Ładny kielich. Oj, te komary coraz bardziej mi dokuczają. Cóż my tu mamy? Nawet lampka. Lampka, słuchajcie, taka na biurko, na nocny stoliczek. E, mosiężna. Na dwieście dwadzieścia jest kabel, tak. Z wyłącznikiem. No też to trzeba wszystko wyczyścić, jak widzicie. Ale fajna, stylowa. Różne rzeczy się trafiają. Jest też kufel. Też z jakąś scenką japońską, jakiś pajchiwo z pana Kleksa. Kolorowe kwiaty. Ten kufel jest duży. Myślę, że tutaj wchodzi około litr. Litr złocistego płynu. Fajne.
No spory jest. Jest też jakaś miska kryształowa. Mam nadzieję, że cała. Tak, cała jest. Takie piękne szlify. No kryształów też przywieźliśmy sporo, z tego co pamiętam. Tylko nie pamiętam oczywiście, gdzie i w jakim kartonie się znajdują. Dlatego je razem wypakowujemy, żeby sprawdzić. No i widać, że są. Tu kolejny, kolejna lampka. Nie, to nie jest lampka, to jest kinkiet. To jest kinkiet. Taki podwójny, też metalowy. Różności. Cuda na kiju. No i tu ostatnia rzecz chyba. Zobaczcie, jaki wielki młynek drewniany. Naprawdę stary. Ale fajna rzecz. No już też takie się rzadko spotyka, już są robione na nowoczesne. A to jest, zobaczcie, chyba żeliwne. Jeszcze żeliwny mechanizm. No, tu mosiężna klapka, którą się zasuwa. Jeszcze macie tutaj motylkową nakrętkę, długą, solidną korbę do mielenia kawy. Ja sobie spróbuję otworzyć tą szufladę. No, wielka szufladka drewniana. Piękny jest ten młynek, widać, że naprawdę no ma lata. Ma swoje lata. To naprawdę zabytek. Zobaczcie, to jest wszystko? Tak. Jeszcze zerknę. Tak, wszystko. Wydaje się, że tego nie było za dużo, ale to są duże rzeczy. Na przykład te, te talerze Rosenthala w kartonikach, obraz. No i lampy sporo zajmowało. Nie mówię już o młynku, który jest naprawdę wielki. No i kufel też duży. Ale jestem zadowolony. Też żadnych stłuczek i jakichś uszkodzeń nie było, nie stwierdziłem, nie zauważyłem, więc super. No to cóż, kochani, drugi karton rozpakowany. Oczywiście bardzo Wam dziękuję, że byliście. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Zapraszam też, też na live'a oraz na stronę Aran Art. Subskrybujcie też nasz kanał Stare ale Jare. Zapraszamy też do komentarzy, które w większości są miłe. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.